Czy to ja jestem winny tej kłótni? Emocje sięgają zenitu. Od kilku miesięcy moja relacja z partnerką, Kasią, staje się coraz bardziej napięta. Ostatnio byliśmy na rodzinnym spotkaniu, gdzie moje dzieci z poprzedniego małżeństwa, 10-letnia Julia i 8-letni Tomek, były gośćmi. Kasia, choć sama nie ma dzieci, często wyraża swoje zdanie na temat ich zachowań. Pewnego momentu, kiedy Julia zbudowała z klocków wieżę, Kasia skomentowała: może lepiej zajmij się czymś bardziej konstruktywnym, a nie zajmuj się bezsensownym budowaniem. Czułem, jak krew mi w nim zagotowała. Spojrzałem na Julkę, która zrezygnowana zesuwała się na krzesło. Kasiu, nie musisz ich oceniać. To tylko dzieci, odpowiedziałem, starając się zachować spokój. Jednak ona nie dawała za wygraną. Wiesz, że chcę dla nich jak najlepiej. Nie chcę, żeby miały głupie nawyki. Wtedy wybuchłem. Może powinnaś trochę więcej zrozumieć, co to znaczy być rodzicem. One uczą się przez zabawę. Kasia zamknęła się w sobie i przez resztę wieczoru nie odezwała się ani słowem. Kiedy wróciliśmy do domu, atmosfera była napięta, a ja miałem wrażenie, że wszystkich zawodzę. Czy to ja jestem tym złym?